Bezwzględnym przeciwwskazaniem do szczepień jest uczulenie na substancję czynną zawartą w szczepionce lub którykolwiek z pozostałych składników szczepionki. Ponadto są sytuacje, w których przyjęcie szczepionki należy skonsultować z lekarzem. U pacjenta wystąpiły problemy z oddychaniem lub inna ciężka reakcja alergiczna po wstrzyknięciu jakiejkolwiek szczepionki. Pacjent kiedykolwiek zemdlał po podaniu zastrzyku. U pacjenta z ostrym stanem chorobowym, zaostrzeniem choroby przewlekłej lub infekcją przebiegającą z wysoką gorączką. Pacjent ma problemy z krzepnięciem krwi. Łatwo powstają jego siniaki lub przyjmuje lek przeciwzakrzepowy. Pacjent ma osłabiony układ immunologiczny w wyniku choroby, na przykład zakażenia H I V, lub przyjmuje leki wpływające na układ immunologiczny, na przykład kortykosteroidy. Przebycie COVID dziewiętnaście nie gwarantuje trwałej odporności i nie jest przeciwwskazaniem do szczepień. Osoby, które przeszły chorobę bezobjawowo lub skąpoobjawowo, mogą szczepić się już po około miesiącu od uzyskania dodatniego wyniku testu. Ozdrowieńcy, którzy mieli pełne objawy choroby, mogą szczepić się później, mniej więcej trzy miesiące po przechorowaniu. Jeśli u pacjenta występuje nieznacznie podwyższona temperatura ciała albo infekcja górnych dróg oddechowych, taka jak przeziębienie, szczepionka może zostać podana. Każdy, kto ma możliwość, powinien skorzystać z bezpłatnego programu szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście. Ja, jako lekarz, jestem zdecydowany. Zdecyduj się i ty. Zgłoś się na szczepienie. Na dzisiaj to już wszystko. Po więcej wiedzy zapraszam do kolejnego odcinka dziewięćdziesiąt sekund o zdrowiu.